No witam, witam serdecznie, moi kochani. Cudowny dzień, energetyczny bardzo. Ja mam tutaj Wasze pytania, ale najpierw zaczniemy horoskopem. Zaraz zobaczymy, kto tutaj się wpisał pod wczorajszym filmikiem. Ja od Was dostałam mnóstwo wiadomości, mnóstwo pytań, mnóstwo rzeczy też do przerobienia. Już patrzymy sobie, co my tutaj mamy. Już momencik, zaraz zobaczymy, jakie mamy tutaj znaki. Rybki. Rybki przeważają. Tutaj rybki przeważają. Więc dzisiaj będzie horoskop dla rybek, moi kochani, a Wy możecie pisać Wasze propozycje znaków pod filmikiem, te, które przeważą, będzie horoskop. Dobrze. Zobaczmy sobie, jakie są przesłania dla ryb, moi drodzy, i zaraz przejdziemy do Waszych pytań. Będzie mnóstwo spraw, takich zdarzeń karmicznych teraz. Możecie brać śluby, możecie właśnie spotykać dane osoby, żeby odpracować pewne rzeczy. Będzie zakończenie pewnego okresu dla ryb i będzie to związane właśnie tutaj związane ze sprawami też uczuciowymi, ze sprawami takimi damskimi, ze sprawami, które mają niesamowite takie znaczenie dla Waszego życia. Spójrzmy sobie, co się będzie tutaj wydarzało dla rybek. Dla ryb przyjdą dodatkowe pieniądze. Mnóstwo spraw, uroczystości takich rodzinnych, ale wystrzegać się rad osób takich trzecich z rodziny, czyli na przykład wasz mąż ma siostrę i tutaj ta siostra po prostu źle wam jakby w pewien sposób radzi. Dostaniecie jakiś prezent. Duża uwaga na kłótnie, na takie wymiany zdań. Trzymajcie te swoje emocje na wodzy, ale bardzo fajny czas, jeżeli chodzi o sprawy właśnie tutaj finansowe. Zaczyna się o rozwój, o działanie, jeżeli chodzi o takie rzeczy właśnie życiowe. W życiu uczuciowym u rybek macie projekty, plany, wymiana zdań, mogą być kłótnie w pewien sposób. W finansach jest dobrze, ryby to zawsze mają finanse. W biznesie duży progres, przygotowanie się następnego okresu. Natomiast w energii duża uwaga, nie przemęczajcie się, duża uwaga na układ współczulny mi wychodzi tutaj i na sprawy żołądkowe.
Czwartek, piątek, sobota, niedziela. Zaczynamy czterodniowy rytuał. Jest to rytuał, który z jednej strony, tutaj mnóstwo pytań, z jednej strony po prostu, z jednej strony nam oczyszcza tą energię, ale z drugiej strony wzmacnia wszystkie nasze sfery życia. W rytuale zazwyczaj nie tylko bierzemy udział w momencie, kiedy mamy jakieś marzenia do spełnienia, bo każdy ma marzenia, każdy ma swoje plany. No to jest właśnie taka ciekawość. Dużo, dużo osób właśnie kieruje do strony rytuałów ciekawość pracy z energią, jak to działa. Ale nie na zasadzie tego, że na przykład ktoś sobie myśli, że tutaj nagle będą cuda, chociaż cuda się zdarzają. Ja powiem, że ja od dziecka lubię rytuały, tak jakby intuicyjnie to miałam podane gdzieś, może z przeszłych żyć i pewne przepisy czy pewne rzeczy, one mi się otwierały w różnych momentach mojego życia. I tak jakby w pewnym momencie zawsze wiedziałam, co mam powiedzieć, czy coś mam zrobić. Zresztą zawsze, kiedy prowadzę dla Was rytuał, to nie są jakieś takie klepane formułki, tylko zazwyczaj słowa pojawiały się poprzez channeling, czyli w pewien sposób jakby poprzez intuicję, poprzez takie kanały informacji właśnie te słowa przychodzą. Ja zawsze, kiedy robię rytuał skierowany na jakiś cel, wszystko mi zawsze wychodzi. Dlaczego? Dlatego, że wiara, intuicja, ale też koncentracja na tym zdecydowanie, zdecydowanie tutaj bardzo mocno działa. Zresztą zapraszam Was na kurs Białej Magii, jeżeli ktoś chciałby poznać, w jaki sposób pracować właśnie z energią, z aniołami, z żywiołami. Zapraszam Was serdecznie. Jest to kurs w filmikach w specjalnej grupie. I przechodzę do Waszych pytań. Tutaj mnóstwo jest. Tutaj dla Was. Pierwsza sprawa. <laughs> Wiem, że się niecierpliwicie, jeżeli chodzi o odpowiedzi na Wasze wiadomości czy pytania, ale mamy dwie opcje. Priorytet, czyli poza kolejką i w kolejce. I niestety jestem tylko jedną osobą, pracuję w danych wymiarach godzin. Czasami jestem zmęczona, albo czasami muszę przełożyć rozmowę, albo czasami ktoś zamawia rozmowę priorytetową, więc wiadomości w filmikach niestety one się, czasami czas odpowiedzi się wydłuża. Mogą być tego samego dnia, albo no, są następnego dnia, albo no, trzeba po prostu poczekać, więc tutaj bardzo proszę o wyrozumiałość. I teraz mam tutaj pytania dotyczące rytuałów.
Czasami też nie odpisuję w danym momencie, pomimo że przeczytałam, bo na przykład wychodzę, albo mam gościa, albo mam za moment rozmowę priorytetową. Wyobraźcie sobie, że no nie mam asystenta i czasami nawet ktoś się o coś pyta. Ja zawsze odpisuję, tylko czasami po czasie, albo czasami od razu, zależy. Gdybym każdemu musiała w danym momencie odpisać, to jest też bardzo dużo czasu, bardzo dużo otrzymuję codziennie wiadomości, nie tylko na Messengera, jeszcze mam WhatsAppa, mam maila, więc naprawdę tego jest bardzo dużo, więc bądźcie wyrozumiali. Teraz tak. Co robić w czasie rytuału? Zazwyczaj w czasie rytuału relaksujemy się i podążamy myślami za moim głosem, wyobrażamy sobie. W pewien sposób podczas rytuału nasz umysł wyłącza się, natomiast dochodzi do głosu głos intuicji, wyobraźnia przede wszystkim, ale no tutaj to tak jakbyśmy wchodzili właśnie w stan relaksacji, kiedy wchodzimy w taki głęboki stan relaksu, kiedy nasza intuicja uruchamia się, kiedy nasze takie też wewnętrzne widzenie uruchamia się, kiedy jesteśmy zrelaksowani, wtedy do głosu dochodzą ten głos intuicji, ale też głosy naszych opiekunów duchowych, aniołów, zdecydowanie. Jeżeli będzie ktoś w pracy, to i tak jesteś w kręgu i ta energia do Ciebie płynie. Ja nigdy nie czytałam osób zapisanych na rytuał, z tego względu, że zawsze lista jest bardzo długa i to bardzo by długo trwało, ale zawsze ten rytuał można odsłuchać. Te rytuały nie giną, natomiast tutaj można odsłuchać. Więc zapraszam serdecznie. Jeżeli macie pytania dotyczące rytuałów, to piszcie, ja będę Wam odpowiadała w filmikach. Co mamy dalej? Mnóstwo wiadomości od Was. Dziękuję serdecznie za tą wiadomość. Powiedziała Pani, że wczoraj... Jak działa Reiki? Powiedziała, że wczoraj nie spała, jak Pani robiła Reiki. Miała lekkie dłonie i szczypiący język. Spała od 1 w nocy do 5 rano bez tabletek, więc Reiki zdecydowanie. Reiki to jest takie otulenie energią. W momencie, kiedy ktoś nie może spać albo cierpi na bezsenność, ja bardzo lubię wykonywać seans. Wtedy to tak jakbyśmy byli otuleni taką ciepłą kołderką. Nie tylko się energia oczyszcza, ale harmonizuje i my wchodzimy w ten stan relaksu. Więc zapraszam. I to już wyczyn, bo parę godzin nad ranem była bardzo mocno spocona. Mówi, że jest lżejsza i spokojniejsza. Pani Kasiu, co dalej? Czy powie nam Pani, kiedy będą następne rejki? Dziękujemy, kochana nasza. Wszystko jej przekazałam, co Pani powiedziała. Córka jest pełna nadziei, że Pani jej pomoże. Zresztą my z mężem to wiemy, że Pani też. I tutaj Tutaj. Co mamy dalej? Mamy mnóstwo wiadomości. Madzia pisze: witam Pani Kasiu. Piszę, żeby prześlicznie podziękować tego poranka. Jest Pani wspaniała i nadzwyczajna, ale ja to wiem od dawna, dlatego nie o mnie ta wiadomość do Pani Kasieńko. Kupiłam ostatnio w sklepiku tą bransoletkę koloru srebrnego z dwoma szarowymi kamieniami na końcach. Był to prezent świąteczny dla mojej przyjaciółki, która przyjechała na święta z Polski do Anglii. Oczywiście, jak otrzymałam przesyłkę, było w niej ekstra prezent. No ja zawsze daję prezenty. Przy zamówieniu poprosiłam panią, pani wysłała dużo dobrej energii z zamówioną rzeczą. Tak, zawsze moje rzeczy wspieram energią Reiki, zdecydowanie, bo kobieta potrzebuje, ma pewne problemy zdrowotne i życiowe. I teraz tak, jak się z nią spotkałam, dałam jej prezent, założyłam jej wisiorek od razu na szyję, bransoletkę na rękę i mówię: opiekuj się tym, a ci pomoże. Nie minął dzień, kobieta do mnie dzwoni, mówi, że czuje się fantastycznie. Od momentu, jak tylko zawiesiłam jej ten wisiorek, ciepło ją przeszło, a samopoczucie zmieniło się na 100 razy lepsze. W talizmanach czy amuletach jest tak, że kiedy zawsze nosimy je z dobrą energią, a moje są tylko z dobrą energią, zdecydowanie ta energia bardzo mocno wspiera daną osobę. Więc jeżeli kupujecie rzeczy czy amulety, to też uważajcie, jaka energia tutaj towarzyszy temu. To jest bardzo ważne. Dlatego, że każdy przedmiot, każde ubranie, każda rzecz, każdy człowiek posiada odpowiednią wibrację. I co dalej? Teraz już dwa razy z Polski dzwoniła, żeby podziękować mi. Pani mówi, że nie wierzy że nie wierzy w to, co się dzieje. Trzy bardzo ważne sprawy, z którymi borykała się długo w ubiegłym roku, rozwiązały się od razu po powrocie w tym roku, a minęło zaledwie parę dni od początku roku. Mówi, że rok zaczął się wspaniale i nie może w to uwierzyć, co się dzieje. Jest pod ogromnym wrażeniem, bo nie przypuszczała, że to wszystko już pójdzie tą drogą. Jest bardzo szczęśliwa i wdzięczna z całego serca. Kochamy Panią obie, jest Pani cudotwórcą. No, może przesada, ale rzeczywiście kamienie i takie rzeczy to ja bardzo lubię. Więc jak najbardziej. Co mamy dalej? Koral. U mnie w sklepiku możecie kupić kolczyki z korala. Teraz są właśnie bardzo modne. I koral spełnia taką funkcję właśnie ochronną, odcinającą. Czasami idziemy w takie miejsca, w które niekoniecznie chcemy pójść, gdzie to nasze samopoczucie, wibracja i spotykamy się z ludźmi, którymi czasami nie chcemy się spotkać. Koral bardzo mocno chroni przed wampirami i odcina tą energię bardzo, bardzo silnie.
I pisze jedna pani. Dobry wieczór Pani Kasiu. Przede wszystkim dziękuję za moją wróżbę. Dzięki Pani nie doszło do konfliktu z teściową. Dziękuję też za pomoc moim dwóm koleżankom, Agnieszce i Dorocie. Są zachwycone Pani zdolnościami. Dziękuję serdecznie. I następna osoba. Codziennie czytam Pani posty, stosuję się do nich. Pięknie i mądrze Pani pisze. Uwielbiam to, jest mi z tym łatwiej przejść przez trudności, które pojawiły się w moim życiu. Bardzo mi miło. Pozdrawiam. Czy coś jeszcze tutaj mamy? Nie, to już takie fajne wiadomości od Was dostaję codziennie. Chciałam Wam podziękować za to, że jesteście, za to, że dzwonicie i zapraszam serdecznie. Jeżeli masz problem, napisz do mnie. Znajdziesz mnie na Facebooku jako Wróżka Anila albo wpisz moje imię, nazwisko. Każdy ma w życiu jakieś zawirowania. Nie spotkałam jeszcze osoby, która by nie miała problemów w życiu, ale sztuką jest poradzić sobie jak mistrz. My się codziennie czegoś uczymy. Też zapraszam Was do oczyszczania. Ja głównie posługuję się też wahadłem. Jest to piękne wahadło Atlantis, które możecie kupić w moim sklepiku. Jest to wahadło, które ściąga dużo rzeczy, ale też bardzo pomaga. No, ma też znak Atlantis, czyli bardzo mocno wspiera naszą energię. Regeneruje na każdym punkcie. <laughs> Ściskam Was serdecznie, życzę Wam cudownego wieczoru. Ja wracam do Waszych pytań, Waszych zapytań, Waszych horoskopów i rozmów z Wami. Jestem dzisiaj z Wami do północy albo może troszeczkę dłużej. Dobranoc.